Siemanko, dzisiaj chciałbym porozmawiać o zakonie i o tym, co będę robił w przyszłości.
Boże, gdzie...
Siemanko, ladies and gentlemen, oto Nieogarnięty Podcast i chciałbym dzisiaj pomówić o znajomościach z internetu. Jest ze mną mój kolega Tomaszek, ja jestem Dawid. Teraz ty.
Nie. Więc tak, poznaliśmy paru ludzi od świąt bardzo często siedzieliśmy na Skype'ie, a więc poznaliśmy paru ludzi.
Szybciej, mów szybciej!
Niektórzy fajni, niektórzy nie.
Tak, niektórzy mogli się naprawdę okazać bardzo dobrymi ziomkami, na których można było liczyć, kiedy mieliśmy na przykład gorszy dzień. Można było tak, nie wiem, pogadać z nimi o byle gównie, albo położyć się i wyśmiać, i się śmiać z niczego, tak jak ja na przykład często mam z jednym z kolegów. I tak, ale często również spotkaliśmy takich ludzi, którzy myśleli, że przez internet mogą robić wszystko, co chcą. Co było naprawdę głupie, albo też nie ogarniam miłości przez internet. Ludzie.
Miłości przez internet. Jest bardzo trudno, żeby utrzymać jakiekolwiek tematy.
Dobra, stary, nie bądź aż taki poważny, chciałem ich wyzwać. <laughs> To miało być. Ludzie, ogarnijcie dupę. Co to ma być? Ja mieszkam, powiedzmy, z Tomaszem w Londynie i co, wyrywamy dupy z Polski? <laughs>
Akurat tak jest.
Nie no, znaczy wiesz, że w Polsce co mieszkają, nie? O to mi chodzi bardziej. Co to ma być?
A więc tak, jest bardzo trudno, żeby utrzymać kontakt z osobą, która jest powiedzmy w innym kraju.
Znaczy nie no, jeszcze przez Skype'a, ale tak czy inaczej.
No, nie, przez Skype'a, ale to jednak nie to samo, jakby tam być...
Co to ma być? No to powiesz jednej, że ją kochasz, a drugą przeruchasz, nie? No, tak więc to mniej więcej to tego nie ogarniam najbardziej, właśnie tej takiej wielkiej miłości przez internet. Nasz kolega Krzywonóg Glade się przekonał na tym, bo tak, poznał jakoś tam...
Czekaj, to...
Oni w ogóle dalej ze sobą gadają?
Kto Karen Blade?
I Sandra. Ty, bo ja z nimi nie gadałem z 3 miesiące. I również mnie śmieszy to, jeżeli ktoś się chce dokładnie dopytać, na jakiej ulicy mieszkasz, gdzie mieszkasz. Ostatnio miałem taką sytuację, że gadam z kimś, dopiero go poznałem na Skype'ie, ktoś tam kogoś dodał. I miałem taką sytuację, że po prostu gdzie mieszkasz, na jakiej ulicy mieszkasz, a dokładniej, a jaki masz numer i tak dalej. Nie znam ziomka i tak dalej, a gada do mnie jakiś gunwa.
A więc tak, trudno jest.
Nie no, to po prostu takie znajomości przez internet są fajne, ponieważ praktycznie nie masz żadnej blokady, możesz powiedzieć co chcesz, możesz nakłamać jak chcesz.
Po prostu nie...
Tak więc, odnośnie tego tematu, naprawdę, wolno mieć dobrych przyjaciół przez internet, ale
Nawet fajnie jest mieć dobrych przyjaciół przez internet, tylko jednak nie ma czegoś takiego...
nie ma takiej więzi, nie?
Trzeba się przynajmniej parę razy spotkać z nimi na żywo, napić się browara czy tam kole.
Albo zapalić coś. Ognisko.
Dobrze się z tego wyratowałeś.
No. Tak więc, nie no, moim zdaniem taka znajomość przez internet jest fajna, tylko że jest taka limitowana, nie.
Nie możecie się na przykład dotknąć. <laughs> O żebro!
No, tak samo jak my na przykład nie możemy pójść, nie mógłbym pójść na przykład do, powiedzmy do takiego kumpla Deathmastera czy coś w tym stylu, usiąść u niego na kanapie po to, żeby go uderzyć w żebra, nie? To jest samo to fajne, że wolno się powygłupiać razem. To jest coś straszne. No i w sumie to tyle, co miałem do powiedzenia na temat takiej przyjaźni przez internet, znaczy koledzy, tacy dalsi koledzy. Znaczy, ostatnio poznałem takiego ziomka, czy mamy takiego ziomka gimbusa, takiego typowego gimbusa, który myśli, że wie wszystko lepiej.
Mam kolana. No, myślę, że wie wszystko.
No, na przykład mówi...
I Lagero też.
No, znaczy Logiero już mniej, ale on...
No, Lagero już nie, ale też dalej myśli, że jest kurwa Bogiem.
No, ale ryba... Lepszy. No, ale ryba na przykład nasz kolega ma tak, że...
Jezus ma. Nie, tego też nie lubimy. Jak ktoś myśli, że wie wszystko o czymś, o czym w ogóle nie wie. Dobrze to wysłowiłem?
Znaczy nie no, na telefonach...
Nie, źle to wysłowiłem.
Nie, źle. A na telefonach może się zna, ale mnie to denerwuje. Mi się podoba telefon, no to biorę ten telefon, nieważne jaki jest i tak dalej, nie?
Nie, akurat ten, co teraz masz, to wybrałeś przez procesor i przez ten.
No przez procka i przez RAM, nie? I przez aparat.
A ja wybrałem swojego, bo ma jabłuszko.
No, a ja wybrałem swojego dlatego, że jest...
I przepraszam, jeśli słychać telefon.
O, a ja o Sony Xperia. Ale jednak po czasie, kiedy mnie nie było w Polsce, czyli po roku, bo znaczy rok nie byłem, bo na wakacje ostatni raz byłem. I teraz jak byłem, to naprawdę jest wielka różnica, to powiedzmy gadam z ziomkami z internetu, a pojadę do Polski z ludźmi, których powiedzmy z nimi gadałem przez rok. I tu nagle taka wielka znajomość dalej się odnawia, idziemy razem na piwo, idziemy zapalić sobie ognisko i tak dalej. No, i to jest właśnie bardzo fajne, pójść nawet do głupiego baru z kumplem.
Świetnie.
Tak w Polsce można, nie, w Polsce można, no tak jak ja na przykład wchodziłem sobie do baru, kupowałem sobie piwo i siadaliśmy wszyscy na ogródku i się bawiliśmy, normalnie siedzieliśmy i się wygłupialiśmy, nie?
I wypić kolę.
Ale jednak czasami brakuje nam jakiejś takiej większej ilości znajomych, do których możesz powiedzieć co chcesz, to możesz nawet powiedzieć,
No. Jesteś pedałem.
że miałeś 90 milionów dziewczyn i tak ci uwierzą, dlatego że jesteś z internetu. Czasami ludziom tego brakuje, żeby móc tak sobie nakłamać po prostu.
Też miałem tyle dziewczyn.
W internecie się nie liczy. Dobra, nieważne, nagrywałem to już 9 minut, a nic porządnego nie zrobiliśmy.
Kurwa, to nie widzę.
No, tak więc, to chyba tyle na ten temat.
A może ten overall.
Overall, znaczy, że w sumie.
Więc, no.
Tomek, co masz do powiedzenia na ten temat? Tak w sumie.
Poznanie kogoś przez internet jest fajne, ale trzeba pamiętać, żeby być bezpiecznym. Zawsze używajcie kondomów.
Teraz ja. Moim zdaniem znajomość przez internet jest fajna, ale nie ma co nadużywać takiej, znaczy nie ma co nadużywać sympatii.
Nie ma co nadużywać, że nie wolno nadużywać poziomu twojego, że ufasz za bardzo, nie wiem, jak to się powiedzieć. Że nie ma co ufać za bardzo ludziom przez internet, bo różne rzeczy się mogą stać, na przykład
Jezu, jaki jestem biały.
wstawisz sobie, a jaki opalony. Wstawisz sobie zdjęcie na Skype'a i może nagle się okazać, że jest na czyimś Facebooku obrobione.
Ja miałem takie zdjęcie na Skype'ie.
Muzyka. Ostatnio przerzuciłem się najbardziej na słuchanie...
Ty, czekaj, będzie thumbnail.
<laughs> Ostatnio się bardzo... Soczki.
Thumbnail!
Ostatnio się przerzuciłem bardzo na słuchanie muzyki klubowej, która bardzo mi podchodzi. Może zrobię jakąś taką listę, zrobimy w opisie parę piosenek.
Ty zrobisz playlistę.
Znaczy nie playlistę, ale listę piosenek, które mi się podobają teraz, które tak słucham.
Lepiej jest zrobić playlistę na YouTubie.
Tam playlistę, sram na playlistę, wrzucimy linka.
I na pewno jest teraz jedna najpopularniejsza piosenka w tej może playliście, jeśli on ją zrobił.
La la la.
Nie, chodziło mi o Gangnam Style.
Nie, nie mam u siebie.
Macio Facio Gentleman.
A to jest gentleman, you idiot.
Wiem.
A nie Gangnam Style.
Wiem! To ja wiem.
No. No, to co względem muzyki? Filmy. Widziałem ten nowy film z Willem Smithem i się tak zawiodłem.
Który ten...
Ten After Earth.
On nie jest nowy.
Ale wiesz, że to jego nowy film.
No. No.
No, ten film z Willem Smithem, który dopiero co wyszedł. I szczerze mówiąc, rozczarował mnie, bo to jest takie typowe,
Ja go jeszcze nie widziałem.
takie typowe pokazanie, jaki to jego syn jest zajebisty.
Musi się jakoś wybić w końcu. Jego tata jest sławny, no to...
No ale tak czy inaczej, to jest takie...
No to on w sumie grał tylko w jednym filmie jak na razie, Karate Kid.
No ale ogarnij to, że...
I jak na razie był... Nie, jak na razie to jest jego <laughs> najlepszy film, bo to jest jego drugi film. A więc Karate Kid jest jeden z lepszych filmów z nim, ale After Earth, po tym oglądałem dużo o nim, nie ściągnąłem go z torrentów.
Znaczy nie, moim zdaniem After Earth był taki picowaty tak naprawdę, bo...
Ty, ja jestem debilem.
Ale ten film, widziałem go, jest picowaty dlatego, że Will Smith zawsze, zawsze grał twardziela, co nie?
No, znaczy mniej więcej.
Ja pierdzielę!
<laughs>
Will Smith zawsze grał twardziela w filmach.
No.
Przezawsze.
To jest mój kanał.
Aha. A tym razem <laughs> w tym filmie nagle tak, jego syn siedział w pasach, nic mu się nie stało, a statek kosmiczny spadł z nieba, nie? Nic mu się nie stało, nawet nie miał zadraśnięcia.
No.
A Will Smith miał połamane dwie nogi, jakąś tam aortę przebitą i tak dalej, niby już nie jest takim wielkim twardzielem, że już nie da rady walczyć.
I tak naprawdę ten film się nie nadaje do niczego. No. Kolejny film, który chciałbym polecić, to jest Szybcy i Wściekli 6.
Polecam. Dobry film.
Naprawdę, piątka mnie rozczarowała.
Chujowy był.
Szóstka była zajebista. I to naprawdę, naprawdę.
Z nim nie można gadać o filmach. Pamiętasz, jak pierwszy raz cię spytałem ciebie o Szybcy i Wściekli 6?
6. A mi się pomerdało z piątką i mu powiedziałem, że jest gówniany.
No i nie oglądałem go aż do ostatniego tygodnia, jak...
Powiedziałem, że jest zajebisty.
Nie, po prostu mi się tak chciało obejrzeć jakiś film.
No.
2013, ma 100 minut, action, drama.
No. Również film, na który czekam i to tak czekam masakrycznie, to jest Duże Dzieci 2.
Mhm.
A w Polsce będą chyba coraz jeszcze większe dzieci, o. Tak, film jest słaby, czekam na Kick-Ass 2, czekam na Duże Dzieci 2.
W sumie nie wiem, czy czekam na Kick-Ass 2.
O, uważaj, to jest mój telefon!
Jak? Wiem! Wystarczy, że go ładujesz na moim prądzie.
Piwo ci postawię. Gry, na które czekam. GTA 5, którą będę na 100% kupował.
Zamknij się!
Konsole.
Jedna gra, to myślałem, że się zabiję, bo była tylko na PS3.
A jaka?
The Last of Us.
A, The Last of Us.
Jest to zajebista gra,
Grałem u kumpla i taka średnia jest.
Nie, oglądałem dużo filmików z niej, bo więcej nie mogę.
Ja jestem osobą, która bardziej lubi grać na konsoli. W komputer nigdy nie chciałem włożyć hajsu zbytnio.
Nie lubię.
Nigdy nie, zbytnio nie chciałem wsadzić hajsu w kompa.
Dzisiaj wkładasz hajs.
A to dzisiaj dlatego, że muszę kupić nowy.
Już kurwa mać telefon.
Ja pierdzielę, dobra, to ja powiem dalej, nie? To się wytnie. Będzie cięcie. Lol. Cięciunio. Hahaśki. Ostatnia gra, na którą czekam, to jest GTA 5 i ja będę ją wcześniej, o pół roku. I tak.
Mam to w dupie.
Musimy kończyć, bo musimy coś szybko załatwić, tak więc...
Dobra, a więc słuchajcie, następny odcinek wyjdzie może za tydzień, nie wiadomo jeszcze, bo nie mamy jeszcze dokładnego czasu, kiedy ten filmik wyjdzie.
Pewnie jakoś w tym tygodniu. Nie no.
A więc do zobaczenia w następnym odcinku i ode mnie i od Dawida.
Na razie.
Pa pa!
Pierdalaj! <laughs> Żartowałem, na razie. Siemanko.
Pa pa.
Subscribe.
Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie.
Komentujcie.
Jeśli macie jakieś pytania, jakieś tematy down below.
W komentarzach po prostu nam napiszcie, nie?
W komentarzach napiszcie i na pewno przeczytamy, bo ja na pewno czytam.
Znaczy ja nie czytam komentarzy.
Czytasz.
A, czytam.
Czytasz. Bo ci przychodzą jako e-mail.
A, to jednak czytam.
Dobra, a więc do zobaczenia w następnym odcinku. Pa pa!
Wiem, o czym zrobimy następny odcinek. O grach.
A więc o grach.